Co się dzieje na rynku kredytowym? Czy rynek kredytowy już jest w bardzo dobrej sytuacji? Czy po ostatniej obniżce przez profesora Glapińskiego rynek kredytowy się naprawił? Czy jednak dalej to jedna wielka tragedia, w którą nie warto wkładać ręki, najlepiej to nawet nie patrzeć i najlepiej o tym nie myśleć? Zastanówmy się, co się dzieje. Przede wszystkim dzieje się to, że kredyty w Polsce potrafią być oprocentowane 7, na przykład 57. Tak? To oznacza, że milion złotych kredytu wyniesie nas 7040 zł miesięcznie przy założeniu, że kredyt to 30 lat. 7000 zł 40 miesięcznie. 7040 zł miesięcznie. Tak? Ile to jest 7040 zł miesięcznie? 7040 zł miesięcznie to jest 1646 euro. Co to oznacza? Że istnieje prawdopodobieństwo, że możemy dostać kredyt, który dzisiaj wynosi dwa minimalne wynagrodzenia netto w Polsce. Tak? Czyli jeżeli zapłacono by nam dwa minimalne wynagrodzenia, to spłacimy sobie kredyt o wysokości miliona złotych. Cóż to oznacza? No to oznacza, że oczywiście życie w Polsce jest niemożliwe w normalnych warunkach, czyli Polacy, większość Polaków musi żyć w bardzo małych mieszkaniach, które na pewno nie kosztują milion złotych, a kosztują na przykład 600 tysięcy złotych, 500 tysięcy złotych, prawda, 400 tysięcy złotych. I to oznacza, że no, będą żyć w bardzo małym mieszkaniu, prawda? Jeżeli sobie weźmie, czyli będzie im się źle żyło, prawda? 400 tysięcy złotych dzisiaj to, szanowni państwo, 2816 złotych, tak? 100% na 7,5% to 2816 złotych, czyli mniej niż minimalna. Czyli w Polsce ewentualnie ktoś może sobie pozwolić na małe mieszkanie, czyli musi żyć w ścisku, ale i tak to jest bardzo, bardzo drogie. Bo nie dość, że to będzie mieszkanie, bardzo małe mieszkanie, to i tak rata kredytu wyniesie 2816 zł, plus do tego czynsz, ogrzewanie, oświetlenie. Razem mamy co najmniej 4000 zł miesięcznie średnio w skali roku. Cóż to oznacza? Że sam kredyt na malutkie mieszkanie w nie najlepszych dzielnicach, w kiepskim standardzie, Z drogimi rachunkami będzie więcej niż płaca minimalna w Polsce. Tak? Czyli to jest bardzo, ale to bardzo źle. Gdyby doszło do tego jeszcze do jakichś wahań, to już nawet nie chcę o tym mówić. Czyli jest zwyczajnie źle. Źle, bo większość ludzi jest skazana w Polsce dzisiaj. Polskie społeczeństwo na dzisiejszej sytuacji jest skazane na życie w klitkach za niebotyczne pieniądze, tak? Bo jedno wynagrodzenie pójdzie na ratę kredytu i inne rachunki, a na przykład ojciec będzie pracował, matka wyda na te rachunki, a ojciec na przykład na jedzenie i życie, powiedzmy, tam zarobi 5 czy 6 tysięcy złotych na rękę. Tak? Jeżeli zarobi. W małych miasteczkach większość ludzi zarabia minimalną, czyli te 3,5 tysiąca złotych. Wielu zarabia 5 tysięcy, ale większość zarabia 3,5 tysiąca, prawda? A to właśnie w takich małych miasteczkach są te małe mieszkanka. Więc Polska generalnie, można śmiało powiedzieć, że Polska to skrajna bieda, ubóstwo, bo Polacy są skazani na albo bardzo drogi najem, który właściwie mniej więcej wychodzi tyle samo, co te kredyty, albo nawet drożej czasem, lub bardzo drogie kupno, prawda? Które naprawdę się nie opłaca, tym bardziej do większej tragedii dojdzie, jeżeli by oprocentowanie wzrosło. Oczywiście można sobie zamrozić na 5 lat, będziemy wtedy bezpieczni, prawda? Powiedzmy, jeżeli w kredycie w warunkach będzie tak, że jeżeli cena nieruchomości spadnie poniżej zaciągniętego kredytu, to na przykład nie będą domagać się dopłaty, prawda, w ciągu trwania tego kredytu do kapitału, aby kapitał się obniżył stosunkowo do nowej ceny nieruchomości. Mówmy sobie wprost, jest po prostu jedna wielka tragedia. Jedna wielka tragedia. Można by jeszcze inaczej na to spojrzeć. Można sobie kupić, szanowni państwo, coś bardzo ultra taniego, na przykład za 200 tysięcy złotych, ale to już wtedy żyć w totalnej nędzy. Można wziąć kredyt na 35 lat, prawda? No i wtedy to wyniesie nas 1358 zł i to jest taka cena spoko zjadliwa, bo do tego dojdzie taki sam czynsz mniej więcej, takie same mniej więcej opłaty, bo te opłaty zbytnio się nie różnią.
Więc wyniesie nas rata powiedzmy te 1358 zł plus te 1500 zł, widzicie, za te rachunki, czy tam ile to tam wyniesie, no to będziemy mieli te 2,5 tysiąca, niepełne 3000 zł, to jeszcze nam zostanie z tej płacy minimalnej. Ale wiadomo, za 200 tysięcy złotych to można sobie kupić tylko w tych najtańszych miastach albo na totalnych wsiach, prawda? Czyli wtedy musisz mieć pracę, to możesz mieć pracę wtedy zdalną, no to okej, prawda? A jak nie, to musisz mieć samochód, a samochód to <laughs> drożej niż to mieszkanie cię wyniesie jeszcze bardziej, prawda? Bo jak się zepsuje, benzyna, dojazdy, naprawy, prawda? Więc sam ten samochód to droższy niż ta cała rata. Więc kółko się w Polsce nędznego społeczeństwa, upodlonego społeczeństwa się zamyka. Tak? Tu wszystko jest tak ładnie domknięte, żeby nie było tak dobrze, ani tak, żeby było tak źle i tak niedobrze. Tak gospodarka Polski jest prowadzona od dziesięcioleci, aby było tak źle i tak niedobrze. Czy gdzie indziej jest inaczej? Tak, oczywiście, że gdzie indziej jest inaczej, w wielu krajach jest znacznie inaczej. To jest akurat Polska. Czyli w Polsce, mówmy sobie wprost, na przykład teraz, wiecie, ceny na przykład nieruchomości w Trójmieście spadły dosyć mocno, ale na przykład, żeby wynająć sobie normalnej wielkości mieszkanie, na przykład w Gdańsku, prawda, to trzeba zapłacić, na przykład jeżeli masz dwoje dzieci, jest mama, tata, dwoje dzieci, żeby nająć normalne mieszkanie 70-80 metrowe, to trzeba zapłacić razem z rachunkami około 5000, 6000 złotych. I to nie będzie, wiecie, jakiś nie wiadomo jaki luksus, to po prostu będzie takie najtańsze mieszkanie. No mówię wprost, Polska dzisiaj to dla większości społeczeństwa, która nie ma mieszkania, która nie ma domu, która jest skazana na najem albo na kredyt, to jest nędza. Nędza i koniec, kropka. No tak są ludzie, którzy więcej zarabiają, to wtedy są ci ludzie, no ale też muszą kupić małe, bo oni wcale tak więcej nie zarabiają, żeby to było takie fajne, prawda? Są ludzie, którzy bardzo dużo zarabiają, ale to są jednostki w Polsce, to są jednostki, mówmy sobie wprost, tak to już właśnie w tej naszej Polsce wygląda. Ale czy jest gdzieś inaczej? No, zobaczmy sobie, szanowni państwo, tutaj mamy hiszpańskie kredyty, no i te kredyty na przykład tutaj mamy na raty 863 euro, też są dosyć duże. Tutaj mamy, proszę bardzo, 224, tutaj kredyt, ile on jest? 224, to na złotóweczki to będzie 958 tysięcy, tak? Czyli tam prawie na milion złotych rata wynosi się około 863 euro, tu mamy 900, 900, 800, około 800, 800, nawet widzimy po 700, około 800 euro, tak? Czyli rata kredytu na tam te 957 tysięcy bodajże, 958 tysięcy to jest 800 euro. Płaca minimalna tam wynosi, szanowni państwo, 1200 euro, czyli jest to mniej niż płaca minimalna. To taki dosyć duży kredyt. Oczywiście to też bez sensu takie drogie kupować w Hiszpanii, bo to też ci mało zostanie z tej płacy minimalnej, prawda, czy też trochę większej płacy niż płaca minimalna. No, ale za to właśnie jest dobrze w Hiszpanii, że w Hiszpanii można sobie kupić 100-metrowe mieszkania bez żadnego problemu już za 100 tysięcy euro. Prawda? Czyli 100 tysięcy euro, 100 tysięcy euro, szanowni państwo, albo za 120 tysięcy euro, 130 tysięcy euro już można kupić fajne, duże mieszkania, prawda? No i wtedy to 100 tysięcy euro przeobrazi się nam w znacznie mniejszą ratę i widzimy tutaj raty, prawda, tutaj te kredyty na ile? 110 tysięcy euro, na przykład kredyt, rata 425 euro, 408 euro, 471 euro, tak? Bo chodzi o to, że w Hiszpanii są dostępne 3-4 razy tańsze nieruchomości, tak? Tak? Tam 100 metrów kupisz sobie już za 100 tysięcy euro, bez problemu. Tak? Plus dodatkowo oprocentowania kredytów to nie 7-8%, a widzimy to jest 2, 3, APR 3,5. Tak? Niektóre dochodzą do 4, no 4 tutaj nie ma, do prawie 4, o coś będzie, jest 4 jakieś. APR, prawda, a tak to 2, na przykład TIN 2, zamrożone na przykład poniżej 3, 2, 2,5, prawda, czyli te oprocentowania potrafią być 2, a nawet 3 razy niższe w zależności od tego, jak sobie, czy sobie zamrozimy, czy nie. Czyli mamy 1/3 minimalnego wynagrodzenia. 471 euro, 430, 450 to jest 1/3 minimalnego wynagrodzenia. Tak? Czyli nie dwa minimalne wynagrodzenia jak w Polsce, czy całe minimalne wynagrodzenie przy tanim mieszkaniu, a tu już sobie kupimy 100-metrówkę za 1/3 minimalnego wynagrodzenia. No ale trzeba zrozumieć, że tam nie ma zimy generalnie, prawda, w znacznej części tej Hiszpanii, czy jak sobie gdzieś tam kupimy, to nie ma zimy, prawda, jedzenie już jest dawno tańsze niż w Polsce, nie trzeba tych ciuchów, tych butów, tego wszystkiego, szanowni państwo, nie trzeba tego używać, nie trzeba tego mieć i to jest bardzo dobre i to jest bardzo tanie. Więc no mówmy sobie wprost, sytuacja dramatyczna jest w Polsce.
Też chciałbym przypomnieć, że wcale w Hiszpanii nie ma jakiejś złej sytuacji. Jeszcze dodatkowo się wykaraskali od tych 5% na wojsko, to znaczy, że będą mogli sobie przeznaczyć te pieniądze na życie, prawda, bo dostali możliwość nie kupowania tego uzbrojenia w NATO, więc będą sobie kupowali tylko za 2%, 2,1, a nie za 5%. My będziemy za 5%, więc będziemy kupowali armaty, prawda, za 5% aż w skali roku PKB naszego. Dodatkowo no, kredyty drogie, no, handel nie w naszych rękach. Czy będzie dobrze? Nie, nie będzie. Po prostu nie będzie dobrze, w ogóle nie będzie dobrze. <clears throat> Nie będzie dobrze w ogóle. Mówmy sobie wprost. Nie jesteśmy w stanie nadążyć za tym wszystkim, prawda? Nie jesteśmy w stanie, jesteśmy naprawdę do tyłu. W ogóle nie poradziliśmy sobie, rządy wcześniejsze nie poradziły sobie, państwo polskie nie poradziło sobie z kryzysem w 2020 ani w 2022. Cofnęliśmy się, szanowni państwo, dramatycznie do lat 90. i społecznie, i finansowo, i ekonomicznie. To prawda, że rzeczy się pobudowały i tak dalej, ale nie do końca też się pobudowały, bo tak się mówi, że Polska się pobudowała, no ale nie do końca też się pobudowała. No są jakieś tam lotniska, no ale wszędzie się pobudowały na świecie lotniska, wszędzie są lotniska, wiecie, i w Tajlandii są, i wszędzie są lotniska, prawda? A tak w rzeczywistości to większość rzeczy była, no jakieś ulice się pobudowały, no tak, bo ich nie było, no to się musiały pobudować w to miejsce, prawda? To jakieś tam się rzeczy pobudowały, ale większość była pobudowana i tak w tej Polsce. Taka jest rzeczywistość. Pomiędzy szarymi blokami zbudowano po prostu nowe bloki, malutkie 30-metrowe klitki, 35-metrowe klitki, 3 razy droższe niż w Hiszpanii, na 3 razy mocniej oprocentowany kredyt, z 3 razy za drogim gazem i elektrycznością. No, taki jest obraz, szanowni państwo, rynku kredytów hipotecznych w Polsce, rynku oprocentowania. Jeszcze tak, żeby pokazać, że to wszystko prawda, tutaj proszę bardzo. Bank PKO SA sponsoruje się, szanowni państwo, w Google na 8,43 RRSO, a bank PKO Bank Polski reklamuje się, szanowni państwo, na 8,19 bodajże RRSO, więc widzimy, że to wszystko jest prawda. Odsetki w Hiszpanii od miliona złotych, czy w strefie euro 20, 30, 35 tysięcy.
Koszty, prawda, od miliona złotych, a w Polsce, szanowni państwo, 70-75 tysięcy złotych, czyli dwa razy większe te odsetki, no ale nieruchomości dwa razy napompowane mocniej, wszystko drożeje skrajnie, a nasze zarobki jednak odbiegają od zarobków hiszpańskich i to dosyć znacznie. Nie jest tak, że mamy takie same zarobki w Hiszpanii, co w Hiszpanii, to jest kłamstwo. Mamy nasze minimalne wynagrodzenie to 820 euro, ich minimalne wynagrodzenie to jest 1200 euro, proszę bardzo. Tutaj mamy ile te 3500 zł teraz jest, 3550 zł, to jest 830 euro, tam jest 1200 euro. No dużo, jest to o połowę więcej mniej więcej, ale tam jedzenie już dawno jest tańsze niż w Polsce, kredyty dwa razy mniej oprocentowane, nieruchomości 3, 4, 5, 6 czasem razy tańsze, dosłownie za metr kwadratowy. No długo by wymieniać gaz, prąd, ciuchy, życie, prawda? No to, że u nas po prostu mniej się wody butelkowanej pije, tam z kranu raczej nie, a u nas trzeba, u nich trzeba raczej wodę kupować butelkowaną, u nas w wielu miejscach można wypić kranówę, u nich nie, prawda? No i tyle, szanowni państwo. I tyle z tego wszystkiego jest u nas w tym naszym kraju. Czy jest jakaś nadzieja? Nie, ja nie widzę żadnej nadziei na polepszenie sytuacji. W ogóle. Nie widzę w ogóle żadnej nadziei na polepszenie sytuacji obecnie. Znaczne polepszenie. Są na to remedia, tylko tego się nie zrobi i tyle, więc są rozwiązania, ale ich się nie zrobi, więc nie ma nadziei, bo się rozwiązań nie zrobi. Zapraszam do wysyłania tego, szanowni państwo, gdzie się da, do subskrybowania, do klikania łapeczki w górę, do merytorycznego komentowania. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce, cześć.